Cześć, witam Was w Małych Podróżach Polaków. Jesteśmy teraz w Forcie 48. Obejrzymy jeszcze sobie ten Fort 48A. Mała, szybka wycieczka. Zobaczenie. Fajnie to wygląda. Zobaczymy jeszcze Fort 48A. To jest pomocniczy fort. Włazimy do tego. Oczywiście zdewastowane wszystko, szkoda. Widzę, że kłódki pozakładane. Tam były przejścia. Szkoda, że takie miejsca są zniszczone. Fort powstał pod koniec XIX wieku. Był to fort twierdzy Kraków, wkomponowany w twierdzę Kraków. Całość wysprajowana, wiadomo. Zobaczymy. Zobaczmy, czy się gdzie. Wszystko nowe kłódki, wszystko nowe zapięcia. Chyba ktoś tutaj zgłosił. Będzie działanie. Może go odnowią. Fort był używany do lat 70. przez wojsko. Po 70. próba wynajęcia przez tutaj o, wszystko pozamykane. O, niby pozamykane. Ale to takie pic na wodę. Idziesz? Fajnie. Przejdziemy się tutaj ścieżkami. Zobaczymy, co tutaj. No, oczywiście puszki i wiadomo co. Nic nowego. Nowe zamki. Przejścia pozamykane. Spróbujemy obejść. Idziemy tam w górę. Zobaczymy. Fajna atmosfera. Wycieczka. Fajna.
Ładnie to zrobione. Wszystko jest zarośnięte. Fajnie by to, jakby to stworzyli jakieś muzeum. To naprawdę ścieżka edukacyjna, czy coś w tym stylu. Tutaj mamy chyba następny ala garażek. No oczywiście większość wejść jest pozamykanych, więc nie przedostaniemy się. Cofniemy się. Coś tam jeszcze jest. Widać, że ludzie to odwiedzają. Ale niewiarygodne śmietnisko, to wam powiem. A, z tamtej strony wchodziliśmy. Wiem, że tutaj bezdomni czasem koczowali. Nawet mieszkali, nie koczowali. A, fajnie. Przygotowane. Tak jak wcześniej, nowa kuteczka. O, potężne ufortyfikowanie. Obeszliśmy. Będziemy teraz w prawą stronę. Zobaczymy, co tam się dzieje. Żona mi gdzieś znikła w tych kazamatach. A teraz kolejny mamy tutaj wypustkę garażu. Nic się nie dzieje.
Widać tu fortyfikowanie nie tylko betonowe, ale i też ziemne. Fort w ogóle jest parkiem, trzeba to podkreślić. Wokół niego można przejść alejką. O kurde. Łuski od AEG. Gonili się tutaj chłopaki chyba. I strzelali kulkami. Naprawdę, tylko żeby to zadbali. Kolejne drzwi, kolejne zabite. Idziemy pod górkę, żebym się nie wygrzał. Przeważnie fort wykorzystywany tutaj jest do biegania wokół niego. Raczej nie do zwiedzania. Z tego co widziałem. Ładne ścieżki. Przechodzimy dalej sobie. Fajne, potężne miejsce. No, będziemy się cofać. Zobaczymy, co jeszcze odkryjemy. Wiecie, jest multum ścieżek prowadzących przez ten fort, po tym forcie. Przemieszczanie się raczej w miarę dobre. Tak jak podkreślałem z samego początku, szkoda, że to zniszczone. Szkoda, że nie zadbane. A, ja mam kominek wentylacyjny. Najgorsze, że mi żona zginęła w tym wszystkim. Zaraz będę dzwonił do niej, gdzie ona uciekła z tym swoim aparatem. Oblecieć wszystko, no czas do 20 minut. Zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy. Okienko widać, że to poniszczone. Oczywiście wszędzie nazwy klubów, wszystko, bo to najważniejsze, a tutaj wszyscy widzą, za kim kto jest.
Tutaj po drugiej stronie macie już alejkę. Idziecie w ławeczki, przebiegnąć się, przejść. Spokojne, fajne miejsce. No. Patrzymy, co tutaj. Nie chcę się za bardzo wbijać w tamtą okolicę. Ale czemu nie? Jak da się zejść? No to spoko. Jest mokro i bardzo ślisko. Przebijemy się. Dobra. Przebiliśmy się na dół. Widzę, że już ktoś tutaj te drzwiczki rozparcelował. O, proszę. Już krata wyłamana. O, znalazłem moją żonę. <laughs> Okienka strzeleckie. Bardzo charakterystyczne. Fajnie to wygląda. Super. O, jest moje ukochanie.
Bo cię zgubiłam, szukam cię jak pojebie po prostu po całym dniu.
Ja też się szukałem.
No gdzie no?
No, widzicie?
Właśnie widzę. Tak mnie szukałem.
No. Fajnie to wygląda. Podejść pod ten fort, no naprawdę ciężko było. Idziemy dalej. Mamy mur cegielniany. Stara cegła. Fajne. Wszystko się rozpada, to najgorsze. I że nikt nie dba o to. No. Jestem szczęśliwy, bo się żona znalazła i która mnie okrzyczała, że zniknąłem jej z oczu. Fajnie to wygląda, co nie? Idziemy dalej. Ciężko to nazwać okop czy coś. Cała twierdza jest ładna. I naprawdę wielka prośba do władz. Odnówcie ją. Cholerka. No jest tu pięknie. Spokojniej.
Widzimy tutaj, jak na filmach, okiennice. O, jak w koszarach austro-węgierskich. Częściowo zamurowane. Ło, spadek mamy konkretny. Czyli wiadomo, do czego to służyło. Ładnie to wygląda. Zajrzymy sobie do okna. No oczywiście spisane, ale widać no cały styl, cała kompozycja. Wszystko wpisuje się w historię XIX wieku. No przeróbki pełno nastąpiły, bo widać, że tutaj jakieś drzwi zamurowane. Kiedy wojsko tutaj nasze stacjonowało do lat 70. Nawet 73, 4. Idziemy dalej. Wyłazimy z tego, co? Będziemy wychodzić. Pojedziemy na ten jeszcze Fort 48A. Jest to fort raczej pomocniczy. Stamtąd bronili przejścia. Tam artyleria stała przejścia z Naddubni. Patrzcie Państwo, żebyście widzieli. Obiekt wpisany do rejestru zabytków. No to go wyremontujcie, jak go wpisaliście. Dobra, spotykamy się przy 48A. Cześć, jesteśmy w forcie 48A, pomocniczy. Miał za zadanie ostrzał od rzeki Dubni. Tutaj też widzimy, że jakieś prace są prowadzone. Dość ostro. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Aha. Oczywiście wszędzie napisy, każdy chce się oznaczyć. Nie rozumiem tych sprayowań, czy chcemy każdy musi osikać tutaj swoją pozycję. O, bardzo pięknie. Ładnie to wszystko wygląda. Dzień dobry. Nie będziemy wchodzić do środka, za dużo ludzi. Ale sobie tak zajrzymy przez okienka.
No, obiekt tak samo ten jest wpisany do zabytków. Ogarniemy sobie to trochę. O, panowie zapalili sobie trawkę. Albo coś. Fajnie to wygląda. Mówię, poniszczone niepotrzebnie. Jednak zajrzymy sobie. O. Przejdziemy sobie. Widać tu drugie piętro. Żelbety. Ktoś się bawił dobrze. Drzwi do wejścia. Korytarze przestrzenne. Poruszanie się. To, co zablokowali w 48, czyli drzwi, tutaj jest dostępne. Przypuszczam, że za niedługo będzie to też. To chyba wychodek. Widzicie? Idziemy z tego kibla. Na drugie piętro nie będziemy się pakować, bo nie ma do czego, co nie? Fajne.
No, panowie tam już się nabijają, że co chwilę wojskowi przychodzą.
Już zbierają? Aha. <laughs> Zdjęcia? No. Na górę nie wchodź. Nie, nie ma sensu tam. Tam jest wszystko niestabilne. O, to jakbyśmy przeszli na drugą stronę. Wszędzie wilgoć. I znowu mamy szalety. Do zobaczenia. Raczej nie wbijamy się. Zobaczymy sobie, co tutaj.
Część wiadomo, że jest poblokowanych po tego. Widać, że to potężne ukształtowanie. Będziemy wychodzić z tego. Dobra. Możesz lampę sobie włączyć. Sama się z automatu ci włączy, kochanie. Mhm. A. Znaczy trawę tam zapalili. Trawę zapalili. Dobra. Wychodzimy. Na razie to koniec. Dobra, kończymy tą naszą wycieczkę dzisiaj po fortach. Mamy schyłek XIX wieku. Połaziliśmy po przyrodzie. Następną wycieczkę zrobimy na jakiś zameczek. Zapraszam na następny odcinek.